Cześć! Projektujesz instalacje elektroenergetyczne i systemy zasilania dla przemysłu, budynków i urządzeń? Doskonale! Zostań ze mną, a podpowiem Ci, jak możesz ułatwić sobie pracę i usprawnić projektowanie. Jak to zrobić? Już tłumaczę. Skomplikowane trasy, długi czas montażu i trudności w modyfikacji to codzienność w przypadku tradycyjnych instalacji kablowych. Można to zmienić, wykorzystując system szynoprzewodów, m.in. SIVACON 8PS. To alternatywa dla kabli, która nie tylko eliminuje wspomniane wyzwania, lecz także oferuje prostszą budowę i montaż, mniejsze straty energii oraz bezpieczeństwo w zakresie ognioodporności. Sen z powiek projektantów często spędza już samo planowanie tras kabli. W przypadku zastosowania szynoprzewodów SIVACON 8PS mamy na to sposób. Do ich zaprojektowania możesz wykorzystać modelowanie w oprogramowaniu 3D BIM. Pozwoli to precyzyjnie modelować trasy szynoprzewodów wewnątrz budynków, a nawet dla całego kompleksu. Z kolei nakładka Siemens Simaris Busbar Plan umożliwi szybkie obliczenia i dobór komponentów. Tego typu rozwiązanie znacznie przyspiesza i ułatwia pracę, a także zmniejsza ryzyko pojawienia się kolizji z istniejącą lub projektowaną instalacją. Co ważne, po stworzeniu modelu 3D możliwa jest łatwa i przejrzysta prezentacja projektu klientowi. Taki model można przeglądać online bez konieczności instalowania specjalnego oprogramowania. Chcesz dowiedzieć się więcej? Odwiedź nasze strony i zobacz, jak SIVACON 8PS może usprawnić Twoje projekty. Zapoznaj się z naszą ofertą i już dziś twórzmy razem transformację elektroenergetyczną.